Ech, Lumini City. Chyba to ostatnia arka. Ostatni świat tej oto... Okej gierki. Nie byłem świata Gorgonów fanem. Ale widać, że tutaj będzie kompletny hardcore, jak kurde mamy y, szkielety z bazukami i fucking spluwami i jetpackami i kurde fucking... Y, ry, co mi wyskoczy tutaj szkielet z Ryno? Mam nadzieję, że nie, ponieważ wtedy to w ogóle koniec gry, panie i panowie. Baron Dark jest imperatorem Luminosity. W ogóle sobie oglądałem kreskówkę Facetów w czerni, która leciała na Polsacie bardzo dawno temu. Oczywiście po angielsku, ponieważ nie wiem, czy są polskie odcinki nagrane. Wątpię, to stara seria. Ale nie, nie będę szokowany, jak się pojawią odcinki z powrotem na YouTube, na internecie, przepraszam, ponieważ się odcinki Jackie Chana pojawiły i są wszystkie odcinki, które były emitowane w Polsce. Czyli wszystkie sezony oprócz ostatniego. Ponieważ kiedy Polska, kurde, zemitowała przedostatni sezon, to oni jeszcze produkowali sezon y, ostatni. Ua! O, muzyczka Skeleton Warriors. Tu, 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 tu. Skeleton Warriors. Tu, tu, tu. No, w ogóle seria się nazywa po antagonistach, nie po bohaterach. Ponieważ technicznie nasi bohaterowie, albo bohater, ponieważ brata i jego siostry nie będziemy widzieli, to Legion Światła i piękności i miłości. Lagi? Seryjnie? Na grze PlayStation jeden?
Okej, myślałem, że się gra zacięła, ale nope. Ponieważ miałem taką sytuację na chyba Playu trójce, gdzie ja raszowałem przez gierkę i szkieleta zabiłem poza ekranem i on w ogóle deadnął. I nie mogłem gry kontynuować. Uuu. Moje liczby zmieniły kolor. I interesujące, mam nadzieję, że gra teraz nie jest na fucking hardzie automatycznie. Ale seryjnie, gra mi powie fuck you gamer, nie grasz <laughs> na tym, na easy. Jak grasz na easy i nie możesz dostać się do ostatniego bossa, to koniec let's playa. To jest moja obietnica. Nie wiem, czemu próbuję grać ze skillem, jestem prawie martwy. Mogę zawsze zraszo- stankować to cudem. Ale cóż, może mnie jakaś antyklątwa wesprze, ale wątpię, jeszcze ten hit i po mnie. Okej, jeszcze żyję. Nie wiem, czemu się staram dalej, ale cóż. Nie będę włączał save state'a, ponieważ nie będę chciał, nie chcę używać co pięć sekund. Jak w tamtym poziomie. O, i rakietka mnie znokautowała. Ale cóż, mamy teraz sto procent życia, więc teraz mogę tankować i próbować być fałszywym speedrunnerem z Polski. W ogóle są jacyś polscy speedrunnerzy? To jest bardzo takie interesujące pytanie na dziś. Nie lubię takich typów platform, platform, gdzie kurde se skaczecie i potem te platformy kręcą się. Kurwa mać, skocz na to, Justin, dziękuję. Taki nocny rage. Ale z tego co widzę, to jest finał gierki, ponieważ wygląda to na, jakbyśmy byli w głównej bazie wroga. Ne, defensywa jest okej nawet, więc nie będę narzekał. Nie będę krytykował bossa, że... który chce się ochronić. Biegnij, Justin, biegnij! Albo Lightstar się nazwał po krysztale, fucking egoista. Od dziś ja się nazwę Pepsi. Po butelce Pepsi.
Będę bohaterem tej galaktyki. Będę imigrantem, który się przeprowadzi do Solany Galaxy. Ponieważ wjebać Polaris. Same nudnawe rzeczy tam się dzieją. Fuck off, gra. Save state. Zostałem sfałszowany przez e, szajską platformę. Ulalala. Oh. Myślałem, że tam jest przepaść. <laughs> Piękny komentarz. Ulalala. I po mnie, ale mamy save state'a, panie i panowie. Spodziewać się takich let's play retro, gdzie spamuję save state'y co pięć sekund. Squalala. Halo, gdzie jestem? Co mnie znokautowało? Fuck. Dobra, to było piękne. Godne końca poziomu. Co nie? Nope. Save state na pewno tutaj będzie, ponieważ ja znam takie gry. Wrzucą mi kurde bossa jakiegoś. Fuck. No. Już sobie wyobrażam let's play Sub-Zero Mythologies. Nie mówię, że planuję, ale gdybym robił. Na szczęście ta gra ma kod na używanie nieskończoności żyć i... Pff, nic mnie nie powstrzyma od użycia go. Fuck! Sukinsyn z jego snajperską fucking celownością. Co zrobię naleśniki po tym let's playu? O trzeciej fucking rano. <laughs> Nie, no co ty, nawet jeszcze drugiej nie ma, więc o czym pitole. Se tutaj save state'a włączę, ponieważ mi się nie chce po tej piramidzie już chodzić. <laughs> Fuck.
Bla, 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 bla. Życie! Gungala! Haha, mam teraz piętnaście życia. Kurde, spadajmy stąd. Gra wzięła litość nade mną. Poziom skończ się, proszę. To ja, twój kuzyn Polski osiemnaście. Jestem też szkieletowym wojownikiem. Zlituj się, baronie Dark. Poddaję się. Uuu. Udało się! Seryjnie, gra myśli, że ten? Ja będę <laughs> przejmował się tymi poziomami pojazdowymi? Szczerze? To się przyda mi, ponie-, ponieważ jak zginę, rozpocznę następny poziom z pełnym życiem. Uuu. Chata barona. Więc coś czuję, że jesteśmy na końcu gry już i kurde, początek poziomu i już szkielet chce mojej śmierci. Szympansy też! Już sobie wyobrażam, czym ten poziom jest tak naprawdę. Fucking kolagiem, yy, collaboration, jak to można powiedzieć. Wszystkiego, z czym walczyliśmy. Fuck. I same przepaście. Yy. Halo, gra? Okej. Myślałem, że już tam utknąłem na zawsze. Ale szczerze, nie jestem fanem tego, że przyzwyczaiła mnie gierka od dalekiej kamery i teraz ostro przybliżyła się do mnie. Taka malutka dezorientacja. Ale cóż, nie będę narzekał, to jest prawdopodobnie ostatni poziom. Ale ja dalej próbuję grać w tą grę, jakbym grał w Shovel Knighta.